No elo widzowie, dzisiaj, tak jak już pewnie widzieliście po tytule, pogadamy sobie trochę o przedmiotach szkolnych i zrobimy ich taki ranking. I naprawdę wziąłem tu pod uwagę chyba wszystkie takie normalne przedmioty, które miała większość z nas w szkołach. I przez te normalne mam na myśli, że nie bawiłem się tu już w jakąś filologię kaszubską. Oczywiście to nic personalnego Kaszubi, proszę nie obrażajcie się. I dodatkowo w dzisiejszym odcinku będziemy mieć gościa, Qwerstina, który również wypowie się na temat kilku przedmiotów. By the way, wbijajcie do niego na kanał, bo chłopak robi naprawdę fajne filmy.
Dobra, podejdę i powiem: hej, przechodziłaś obok i jesteś mega ładna. Nie chcesz może podać Instagrama? E, hej, przerobiłem ciebie, jesteś bardzo łatwa. Idziesz na grama? Co?
Eee... <laughs> Podlinkuję wam go oczywiście w opisie. Ale dobra, wracając, jak pewnie wiecie, ja już szkołę skończyłem, więc myślę, że jestem dość kompetentny, żeby wypowiadać się w tym temacie. No i wiadomo, będzie to oczywiście mój subiektywny ranking, bo jednak na to, czy lubimy dany przedmiot, wpływa naprawdę masa czynników. Po pierwsze i chyba najważniejsze, nauczyciel.
Jedynkę dostajesz.
Ale też nasze predyspozycje do danych tematów, nasza przeszłość z tym przedmiotem, czy w końcu to, jak dobrzy z niego jesteśmy. Bo raczej ciężko jest kochać jakiś przedmiot, z którego cały rok jedzie się na pałach i dwójach. Naprawdę, na to, jak postrzegamy dany przedmiot, wpływa masa rzeczy, dlatego nie zdziwcie się, jak wasz ranking będzie zupełnie inny. I przedmiot, który u mnie będzie top jeden, u was będzie na ostatnim miejscu. Chociaż postaram się też spojrzeć na te przedmioty z perspektywy i opinii innych osób, więc no też nie będzie to jakieś kompletnie oderwane od rzeczywistości. A przynajmniej mam nadzieję. Jeszcze tylko szybko powiem, że byłbym bardzo wdzięczny za jakiegoś suba, spróbujmy dobić pod tym filmem do piętnastu tysięcy. Wbijajcie też na naszego Discorda, na którym siedzą super ludzie, niech nasze community rośnie w siłę i wszystkim, którzy już tam są, bardzo, bardzo dziękuję. No ale dobra, ja już nie przedłużam i przejdźmy do naszego rankingu. I myślę, że powinniśmy zacząć od niczego innego jak tak zwanej królowej nauk, czyli oczywiście matematyki.
Ale trudno, nie? Jak już tego nie rozumiesz, to już nie zrozumiesz.
Przedmiotu, który sprawi, że będziecie cierpieć, płakać nad książkami i płacić kilka stów tygodniowo za korki. Nie no, oczywiście nie musi być aż tak źle, ale pod warunkiem, że będziecie się faktycznie regularnie uczyć. Matematyka jest według mnie takim przedmiotem, który nie wybacza. I jak odpuścicie sobie jakiś dział, to potem dwa razy trudniej będzie wam zrozumieć kolejny i tak dalej. Zresztą na pewno sami wiecie z doświadczenia, że czasami jak zagapicie się na chwilę na lekcji albo nawet wyjdziecie do kibla, to coś, co jeszcze przed chwilą rozumieliście, nagle staje się czarną magią. Ja z matmy nigdy za dobry nie byłem, a będąc bardziej precyzyjnym, moje rozumienie tego przedmiotu skończyło się w dniu, w którym do działań zostały wprowadzone literki. I będę szczery, nigdy też za bardzo nie lubiłem tego przedmiotu, był dla mnie bardzo trudny i raczej zawsze tylko prześlizgiwałem się do następnej klasy. I choć matematyka w życiu jest ważna, to o ile nie planujecie zostać inżynierami czy innymi architektami, to tak naprawdę jedyne, co wam się przyda, to jakieś dodawanie, odejmowanie, mnożenie, procenty też są całkiem użyteczne, a przede wszystkim podstawowa wiedza z obsługi kalkulatora, bo wierzcie mi lub nie, ale nikt poza szkołą nie będzie wam kazał liczyć równań z x-em. Zresztą jeśli zastanawialibyście się, dlaczego im dalej zagłębiacie się w matematykę, tym mniej macie tego typu przykładów, że tak powiem, z życia wziętych, to dlatego, że takie przykłady nie istnieją. W pewnym momencie oni układają te zadania for fun i nikt w realnym życiu nie będzie wam kazał robić jakiejś interpretacji pochodnej na wykresie funkcji. Jakby naprawdę, będąc szczerym, potrafię sobie wyobrazić, że ten przedmiot jest dla kogoś interesujący, ale ja nie ukrywam, mam z matmą beef. Na przykład weźmy sobie taką geometrię. Nigdy za bardzo nie rozumiałem fenomenu tego działu, bo jakby to jest trójkąt, co nie? I chyba każdy to widzi, więc czemu, czemu do cholery mam to jeszcze udowadniać jakimiś równaniami na podstawie kątów, sinusów i chuj wie czego jeszcze? Ale okej. Pomimo mojego urazu do tego przedmiotu nie uważam, żeby zasługiwał on na najniższą pozycję, więc dam go tutaj. Dobra, następna jest historia, która w pewnym sensie jest dla mnie kompletnym przeciwieństwem matematyki, bo I M O jest to jeden z najlepszych i najciekawszych przedmiotów w całej szkole. Naprawdę nie wiem, dlaczego tyle osób mówi, że historia jest nudna, nie da się tego uczyć i tak dalej. Bo na przykład dla mnie większość z tych rzeczy jest po prostu mega ciekawa i zawsze lubiłem się uczyć o jakichś starożytnych cywilizacjach, wielkich imperiach i podróżnikach. Z kolei tak średnio lubiłem tą nowoczesną historię, wiecie, wojny światowe, P R L i takie tam, co wiem, że jest dość kontrowersyjną opinią, bo dla większości ludzi interesujących się historią to właśnie te czasy są najciekawsze, ale nie wiem, mnie jakoś to nigdy tak nie jarało jak jakieś odkrycia geograficzne, imperia kolonialne i tego typu rzeczy. W sumie możecie napisać w komentarzu, jak wy uważacie i jaka era w historii jest dla was najciekawsza. I też jeśli chodzi o historię, to wydaje mi się, że jest to taki przedmiot, w którym mega, mega dużo zależy od nauczyciela, bo jak macie kogoś, kto całą lekcję właściwie czyta słowo w słowo z prezentacji, czy tam z podręcznika, a na koniec lekcji mówi jeszcze coś w stylu, żebyście sami doczytali dziesięć stron tematu i zapamiętali wszystko łącznie z tym, o której godzinie dwunastego lipca tysiąc osiemset siódmego roku Napoleon wyszedł na spacer z psem, to faktycznie ten przedmiot staje się torturą. Ale jak macie jakiegoś ziomka, który faktycznie jest pasjonatem, opowiada jakieś poboczne ciekawostki i anegdotki, których nigdy nie napisaliby w podręcznikach, to imo historia jest wtedy najlepszą lekcją. Dlatego nie wiem, czemu aż tyle osób jej nie lubi. Mam wrażenie, że szczególnie u dziewczyn ta lekcja, że tak powiem, nie cieszy się dużą popularnością. Naprawdę nie wiem, z czego się to bierze, bo historia imo naprawdę mega spoko przedmiot i z czystym sumieniem mogę dać ją nawet na najwyższy poziom.
Dobra, teraz mamy chemię, czyli podobno najbardziej nielubiany przedmiot w szkole. Pamiętam, że chemia wygrała w jakimś tam rankingu do najbardziej znienawidzoną lekcję. I faktycznie znałem dużo osób, które na samo słowo chemia reagowały w ten sposób. Co po części rozumiem, bo wiecie, z jednej strony chemia na pewno ma potencjał, co prawda nie powiedziałbym, że jest to jakiś super przydatny przedmiot, w sumie to najbardziej przyda wam się w życiu, żeby zapamiętać takie znaki i których rzeczy albo substancji lepiej nie dotykać. W każdym razie ta strona chemii, w której robicie doświadczenia, jest naprawdę zarąbista i od razu ucząc się w taki sposób zapamiętało mi się wszystko z pięć razy lepiej. Ale oczywiście i to polska szkoła zdołała zepsuć. Bo nie wiem jak wy, ale ja przez całą moją chemiczną edukację miałem może tylko dwa, trzy doświadczenia i to zawsze przeprowadzane przez nauczycielkę, a reszta z nich była zawsze puszczana jako filmy. Zresztą chyba każdy polski uczeń zna to intro.
Reakcja miedzi ze stężonym roztworem kwasu azotowego pięć.
I naprawdę nie wiem, czemu tak jest, czemu nie pozwalają nam robić doświadczeń. Czy serio w poprzednich pokoleniach było tyle wypadków, że z tego zrezygnowali? Czy może mają naszą generację za takich? Nie wiem, w każdym razie szkoda, bo doświadczenia to właściwie jedyne, co ratuje dla mnie ten przedmiot. Bo sorry, ale bilansowanie równań, jakieś roztwory, rysowanie C H, H C, O H, H C O i te wierszyki typu ment, etan, propan, butan, orangutan, ble ble ble. Nie, to zdecydowanie nie dla mnie. Dlatego najwyżej, gdzie mogę dać chemię, to tutaj.
Co do chemii, to ja jak najbardziej się zgadzam, totalnie zmarnowany potencjał tego przedmiotu przez polskie szkoły, ale co zrobić, przejdźmy do czegoś fajniejszego, czyli do języka angielskiego.
Angielski jest super językiem.
What's your name? How are you? I'm fine. Hello.
Angielski jest zdecydowanie jednym z moich ulubionych przedmiotów, zresztą też jednym z, jak nie najważniejszym przedmiotem, którego faktycznie opłaca się uczyć. Każdy pracodawca na to patrzy i można powiedzieć, że jest to taki język urzędowy całego świata, także na pewno warto się go uczyć. I ja zawsze lubiłem się go uczyć, chociaż nie do końca byłem z niego taki wybitny. Zawsze miałem problemy z czasami, wszystko mi się ze sobą mieszało, robiłem naprawdę masę błędów ortograficznych, ale jakoś nigdy mnie to nie zniechęciło do tego języka, może też dlatego, że nauczycielki od angielskiego zawsze należały do tych najfajniejszych, chociaż nie warto było się do nich przywiązywać, bo i tak zaraz zachodziły w ciążę i tyle je widzieli. A tak poza tym to zauważyłem, że z angielskim jest tak, że to co uczymy się w szkole to jest tylko jakieś dziesięć procent. Kolejne, nie wiem, czterdzieści procent uczymy się z różnych filmów, gier, książek i tak dalej, a te pozostałe pięćdziesiąt procent po prostu respi się w naszej głowie. Nie wiem jak to działa, ale tak po prostu jest. Mi to tam zbytnio nie przeszkadza i bardzo fajnie wspominam angielski, plus tak jak mówiłem, raczej jest to przydatny przedmiot, dlatego dajmy go sobie tutaj. Następne na naszej liście są podstawy przedsiębiorczości i to mógłby być jeden z najważniejszych przedmiotów. No właśnie, mógłby być, bo nasz system edukacji postanowił zrobić z tego jakąś parodię. Oczywiście trochę przesadzam z tą parodią, ale ten przedmiot zawsze traktowany jest strasznie na odwal się. W większości szkół jest on prowadzony tylko przez dwa lata, raz w tygodniu. Program jest bardzo łatwy i pewnie dlatego każdy ma to gdzieś. I ja również za bardzo nie zwracałem uwagi na ten przedmiot, nie mówię, że byłem tu jakiś inny, ale żałuję tego, serio, bo przedsiębiorczość i ogólnie ekonomia, zarządzanie pieniędzmi to mega ważne i przydatne rzeczy w życiu, bo w końcu tak czy siak będziecie musieli jakoś nauczyć się, jak płacić podatki, jak inwestować ciężko zarobiony hajs, jak napisać C V i tak dalej. I może myślicie, że szkoła wam w tym pomoże. Ta, możecie sobie marzyć, bo zamiast tego będziecie uczyć się o wybranych kompetencjach prezesa Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów. Poza tym sam fakt, że przynajmniej w teorii uczymy się na przykład o prowadzeniu własnej firmy od osoby, która nigdy takiej firmy nie prowadziła, jak dla mnie trochę podważa wiarygodność tego wszystkiego. Nie wiem, ten przedmiot na pewno ma spory potencjał, ale przez to jak mało uwagi mu się przykłada, to mogę go dać maksymalnie tutaj. No i dobra, teraz zacznie robić się interesująco, bo następnym przedmiotem na naszej liście jest W F.
Nie kop tej piłki, to jest do siaty!
W F, który jest na pewno bardzo ciekawym i aktualnie też bardzo kontrowersyjnym przedmiotem. Na tyle kontrowersyjnym, że nagrałem o nim nawet cały film na głównym kanale. W każdym razie, jeśli chodzi o W F, to sporo osób mówi, że jest to niepotrzebny przedmiot i powinien zostać w ogóle usunięty ze szkoły. Z czym nie do końca się zgadzam, bo na pewno nie uważam, że jest on niepotrzebny i zasługuje na wywalenie. Co by nie mówić, sport i ogólnie aktywność fizyczna jest w życiu bardzo ważna. Dosłownie poprawia pracę mózgu, ruch to zdrowie i tak dalej, i to jest niepodważalne. Ale myślę, że każdy jest tego świadomy. Problem w tym, że lekcje W F u mają coraz mniej wspólnego z takim prawdziwym sportem. W ogóle mam wrażenie, że po podstawówce cały urok W F u się popsuł. Połowa klasy nie chce w ogóle ćwiczyć ani w nic grać, bo się spocą, zmęczą i tak dalej. Załatwiają sobie zwolnienia lekarskie na cały rok i okej, rozumiem ludzi, którzy nie ćwiczą ze względów zdrowotnych, ale ci, którzy załatwiają sobie zwolnienie lekarskie, bo tak, bo im się nie chce... Uwierzcie mi, i tak za kilka lat będziecie biegać po siłowniach i płacić za trenerów personalnych, bo chyba nikt z nas nie chce skończyć w ten sposób.
W każdym razie W F mógłby iść na luzie na pierwsze miejsce, ale niestety tak nie jest. Po pierwsze, brakuje mi na W F-ie takiego wyważenia, bo albo tak jak mówiłem, ludzie w ogóle nie ćwiczą, albo tryhardują i traktują tą lekcję jak igrzyska olimpijskie. Naprawdę, niektórzy są gotowi wypluć płuca na bip teście albo wejść wam ślizgiem korkami na piłce. Niektóre osoby po prostu nie rozumieją, że to jest lekcja W F-u w szkole, a nie trening w ich klubie. Brakuje mi takich luźnych meczy, w której z jednej strony wszyscy są zaangażowani, ale też nie staranują was przy pierwszej lepszej okazji. Po drugie, sprzęt jak i obiekty sportowe w większości szkół w Polsce są godne pożałowania. Wiele szkół nie ma nawet porządnej sali, w której zmieściłoby się boisko do koszykówki. A nie będę już nawet wspominał o tych śmierdzących, niepranych od kilku lat narzutkach i obdartych sflaczałych piłkach, braku pryszniców w szatniach i tak dalej. Tak czy siak w większości szkół przez takie rzeczy każda lekcja W F u kończy się na graniu w ping-ponga. A po trzecie nauczyciele. Z nauczycielami W F u jest ten problem, że często mają po prostu wywalone i ich podejście do lekcji zaczyna i kończy się na typowym macie piłkę i grajcie. I dlatego choćbym chciał, nie mogę dać W F u nigdzie wyżej jak tutaj. Okej, następnie mamy język polski, czyli koszmar wszystkich ścisłowców. Jeden z głównych przedmiotów w szkole, z którym jak zaczniecie swoją przygodę w pierwszej podstawówce, to skończycie ją dopiero na maturze. I chociaż każdy z nas jest po części native speakerem polskiego i mówimy na co dzień w tym języku mniej
Bo ja będę linii, tak, tak, to, to ja się rozpisałam.
lub bardziej, ale jednak płynnie, to i tak ten przedmiot zaliczyłbym do jednego z najtrudniejszych. Naprawdę, budowa zdań nadrzędnie, podrzędnie złożonych, liczenie każdego słowa na wypracowaniach, żeby przekroczyć limit tych magicznych trzystu wyrazów, błędy kardynalne, to wszystko będzie mnie prześladowało do końca życia. I wiecie, chociaż aktualnie wszystko poszło już raczej w tą komputerową, cyfrową stronę i mówi się, że po humanie to tylko praca w maku, to jednak polski jest ważnym przedmiotem i trzeba przeczytać w życiu parę książek i nauczyć się chociaż podstawowej ortografii, bo inaczej wyrośnie nam pokolenie, które będzie posługiwać się takim językiem. I pewnie sporo osób powie też, że polski to przecież tylko czytanie lektur. I tak, to prawda, ale tu właśnie jest problem i myślę, że nikogo to nie zdziwi, bo chyba każdy zdaje sobie sprawę, że większość z tych ksiąg liczy sobie kilka wieków i jest już po prostu przestarzała, napisana tak naprawdę w innym, starodawnym języku. I tak szczerze nie za bardzo widzę sens w analizowaniu ich treści i stawianiu za to ocen. Też nie zrozumcie mnie źle, niektóre klasyki takie jak Pan Tadeusz czy Lalka powinny zostać i po prostu wypada je znać, ale reszta jak dla mnie powinna iść jak najszybciej do wymiany, bo zwyczajnie mija się to z celem. I trzeba się jakoś adaptować do zmieniających się czasów. Dlatego polski dałbym na takie słabe spoko.
Okej, następnie mamy H I T, czyli chyba najmłodszy przedmiot, którego aktualnie uczą w szkołach. Został on wprowadzony w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i w teorii miało to być wielkie reformowe dzieło, które miało coś zmienić, a w praktyce tylko pogorszyło sprawę. Nie wiem, proces wprowadzania tego przedmiotu chyba serio wyglądał tak, że ktoś w ministerstwie stwierdził, że po podstawówce W O S to już za mało, historia też nudna, więc trzeba to jakoś połączyć i dać inną nazwę, dosłownie coś w stylu dobra, dam ci spisać, tylko coś pozmieniaj. W O S i historia jako osobne przedmioty miały jakiś sens. Jeden dawał wiedzę o prawie i społeczeństwie, a drugi o przeszłości. Wszystko było okej, a tu nagle ktoś <clears throat> ktoś stwierdził, że to za dobrze działa i trzeba to rozwalić. No ale czego w sumie innego się spodziewać po naszym systemie edukacji? I to, co jest w tym przedmiocie chyba najgorsze, to to, że jest tam mega dużo polityki i to takiej, która zależy stricte od danego nauczyciela. Więc czasami siedząc na tej lekcji czuję się jak dzieciaki z Korei Północnej.
Dlatego tak jak historia jest gites, tak hit leci na absolutne gówno.
Hit leci na absolutne gówno, a my przejdźmy do geografii, czyli jednego z moich maturalnych przedmiotów i nie powiem, mam do niego jakiś tam sentyment. Może dlatego, że całkiem nieźle mi poszło, może dlatego, że podręczniki zawsze miały ładne okładki, a może po prostu przez to, że geografia zawsze jakoś łatwo mi wchodziła. W każdym razie myślę, że geografia ogólnie przez większość osób jest lubiana i jest to całkiem przyjemny przedmiot, ale do czasu. Do czasu, jak uczycie się o państwach, stolicach, różnych kulturach, jakichś tam oceanach i tego typu rzeczach. Wtedy wszystko jest spoko, ale jak zaczyna się taka prawdziwa geografia fizyczna, to automatycznie ten przedmiot traci w oczach. Naprawdę, nie wiem jak wy, ale ja wziąłbym te wszystkie działy nauki o składzie gleby, stratowulkanach, zlodowaceniach i chuj wie czym jeszcze i wymienił na zajęcia z GeoGuessera. Szczerze, myślę, że nikt by jakoś specjalnie nie płakał. Ale o tym możemy sobie tylko pomarzyć, dlatego geografia ląduje tutaj, między W F-em a polskim. No i dobra, teraz czas na W D Ż, który jak dla mnie jest trochę takim przedmiotem X D. Jakby, nie zrozumcie mnie źle, ale myślę, że cały W D Ż mogliby zastąpić puszczeniem nam Big Moutha.
No i co tam e, u was?
Co tam u nas? No, zastanówmy się. Ta d*** miała romans, a potem wywaliła ciebie do piwnicy. No ja bym powiedziała, że u nas średnio!
U nas okej.
Ja chodziłem na W D Ż tylko w piątej klasie podstawówki i od razu się z niego wypisałem, bo po prostu nie był on obowiązkowy, ale jakoś wcale tego nie żałuję. Bo jak jeszcze nauczanie o życiu w rodzinie ma jakiś tam sens i może niektórzy coś z tego wyciągną, to gadanie o tych wszystkich dorosłych sprawach, wiecie o co mi chodzi, z piątoklasistami trochę mija się z celem. Wszyscy w tym wieku mają z tego bekę, nie rozumieją połowy z tych spraw, no i według mnie jest to po prostu za wcześnie. Przynajmniej jeśli chodzi o gadanie o rozmnażaniu i takich sprawach, bo okej, rozumiem, że jest sporo osób, które mają jakąś tam trudną sytuację, pochodzą z rozbitych rodzin i wtedy dla nich taka lekcja może mieć jakąś tam wartość, ale i tak wydaje mi się, że taki dziesięcio-jedenastolatek nie otworzy się przed całą klasą, żeby opowiedzieć o swoich problemach i tak dalej. Do tego przydałaby się już jakaś indywidualna sesja z psychologiem, ale no, jest jak jest. W D Ż też nie jest jakimś przedmiotem, który cieszyłby się dużym zainteresowaniem. Raczej większość osób się z niego wypisuje, więc co ja mogę powiedzieć? W takim wymiarze, w jakim ten przedmiot funkcjonuje, dałbym go na słabe. Dobra, przejdźmy dalej do fizyki. Fizyki, która według mnie ma takie dwa oblicza. Tą nudną, matematyczną stronę z zadaniami, gdzie wszystko opiera się o to, żeby znaleźć odpowiedni wzór, dobrze podstawić dane i tak dalej. I tą fajniejszą, jakby opisową stronę. Nie wiem jak was, ale mnie na przykład zawsze jarały takie rzeczy o kosmosie, cała ta astronomia, czarne dziury i ogólnie jak działa świat. I jakby faktycznie tego uczyli w szkołach, to luźno, fizyka mogłaby konkurować o te najwyższe miejsca. Szczególnie, że jest to też według mnie taki najbardziej skillowy przedmiot. Sam nie wiem jak to wytłumaczyć, więc po prostu zobaczcie to. Serio, jak widzę coś takiego, to aż sam bym chciał to wszystko umieć. Dosłownie, myślę, że na fizykę można się flexować przed ziomkami, a nawet poderwać dziewczynę. Cały kosmos, jak działają czarne dziury, jak zbudowana jest bomba atomowa, to wszystko brzmi dla mnie bardzo ciekawie, ale i bardzo trudnie. Na szczęście szkoła skutecznie rozwiązuje takie dylematy, bo bez rozszerzenia jedyne, czego się nauczycie, to wzoru na prędkość i praw Newtona. Ale mimo to myślę, że fizyka po prostu zasługuje na to miejsce. Okej, dalej mamy informatykę.
Ty pało elektryczna, ty.
I moje wspomnienia z informatyką są całkiem spoko. Raczej zawsze był to luźny przedmiot, na którym połowę lekcji spędzało się na graniu w Agario, miecze i sandały i ustawianiu z ziomkami najgłupszych możliwych tapet. Informatyka jest też takim przedmiotem, który w całej Polsce jest prowadzony dokładnie tak samo, bo chyba każdy z nas przechodził przez programowanie w Scratchu, formatowanie dokumentów w Wordzie, robienie tabelek w Excelu czy logomocję. To są już takie informatyczne klasyki polskich szkół. I choć to wszystko jest bardzo nostalgiczne, to nie ma co się oszukiwać. Aktualny program z informatyki, jaki mamy w szkołach, jest na oko zacofany jakieś dziesięć lat. I jeśli nasz system edukacji chce jakoś dotrzymać tempa reszcie świata, to myślę, że już w tym momencie powinna być wprowadzona jakaś reforma odnośnie nauki o wykorzystywaniu i takiej codziennej pracy ze sztuczną inteligencją. Bo czy ktoś to lubi, czy nie, jest to narzędzie, które w przeciągu tylko ostatnich trzech lat przejęło wiele sektorów naszego życia i będzie tylko rosło w siłę. Dlatego zdecydowanie program informatyki wymaga jakichś zmian i powinien być po prostu trudniejszy. Dodatkowo szkoły powinny w końcu dostać jakieś porządne dofinansowanie na nowe komputery, bo na niektórych z nich dalej chodzi Windows X P. Ale dobra, pewnie proszę o zbyt wiele. Informatyka na pewno też nie jest zła, dajmy ją sobie tutaj. Następna na naszej liście jest biologia, czyli w teorii przedmiot o życiu, ale ja częściej czułem, jak życie ze mnie ulatuje przy jego nauce. Tak, wiem, to raczej nie było śmieszne, ale serio, biologia w szkole jest bardzo obszernym przedmiotem i nawet bez rozszerzenia podstawa programowa jest po prostu trudna. Jest tam wiele, wiele niepotrzebnych rzeczy. Na przykład wyrzuciłbym te wszystkie działy o metabolizmach komórkowych czy budowie tasiemców i zamienił je na podstawy medycyny. Jakąś naukę o uprawie ziółek, grzybków i takich tam. Jakby serio, uważam, że medycyna przydałaby nam się o wiele bardziej od znajomości budowy jakiegoś żuka australijskiego czy komórki grzyba. Z drugiej strony, wiecie, też na pewno nie można odebrać biologii, że jest to ważny i potrzebny przedmiot, a szczególnie te rzeczy o człowieku, anatomia, praca poszczególnych układów i tak dalej. Ale jednak, myślę, że dałoby się z niego wycisnąć więcej, dlatego dam go tutaj. Język hiszpański. Język, którego uczyłem się dość długo, bo od czwartej podstawówki do czwartej liceum. I muszę przyznać, że nie jest to jakiś mega trudny język, a raczej powiedziałbym, że jest on jednym z łatwiejszych. Ale i tak, jakoś nigdy nie byłem w stanie go brać na poważnie, bo brzmi on po prostu jak wakacje, jak impreza i ogólnie zabawa. Zawsze też miałem luźnych nauczycieli od hiszpańskiego, którzy za bardzo nas nie cisnęli, więc po tych prawie dziesięciu latach tak naprawdę jedyne co umiem powiedzieć to me llamo, como estas i puta barca. A szkoda, bo po hiszpańsku mówi mega dużo osób w wielu krajach i spoko by było umieć się z nimi dogadać. A, i pamiętajcie, że w hiszpańskim H jest nieme.
Ej, hasta la vista mañana. Każda
H w języku hiszpańskim jest nieme. Widzisz H? Ignorujesz.
<laughs> Dobra, myślę, że hiszpański zasługuje na spoko przedmiot. Dobra, dalej mamy W O S. I jeśli chodzi o W O S, to jest to taki przedmiot, że jeśli nie siedzicie jakoś bardzo i nie interesujecie się polityką, to będzie to dla was jedna z najnudniejszych lekcji. Dosłownie nie wiem, czy kogokolwiek, kto nie jest jakimś świrem politycznym, interesują takie tematy. Dodatkowo jak trafi wam się jakiś słaby nauczyciel, to już w ogóle. Jak dla mnie jedynie warto trochę posłuchać o prawie, bo to może się wam faktycznie przydać. Wiadomo, nieznajomość prawa nie zwalnia z jego przestrzegania i te sprawy. A tak poza tym to W O S jest po prostu jedną z tych lekcji, na której siadają najlepsze drzemki. I chyba tylko z tego powodu dam go tutaj.
Dobra, jedźmy dalej. Plastyka, czyli kolejny przedmiot, który zdecydowanie zalicza się do tych łatwiejszych i chillowych. Naprawdę nie musicie ładnie malować, żeby mieć dobrą ocenę z tego przedmiotu. Ja jestem wręcz ujemnie uzdolniony artystycznie, dosłownie coś takiego to jest szczyt moich możliwości. Ale mimo to zawsze lubiłem plastykę. Nawet mógłbym powiedzieć, że trochę mnie uspokajała po takim podwójnym bloku matmy. Ale tak czy siak nie jestem do końca przekonany, czy powinien być to przedmiot nauczany w szkołach, a na pewno nie w takim wymiarze czasowym, bo nie widzę sensu w lekcjach plastyki w siódmej i ósmej klasie, a czasami nawet i w liceum. Jakby jak ktoś do tej pory nie odkrył swojego talentu artystycznego, to już nie zostanie drugim Van Gogiem, uwierzcie mi. A tak poza tym jedyne, co mi się kojarzy z plastyką, to sytuacja z podstawówki z moją nauczycielką, która postawiła mi pałę, tylko dlatego, że zgubiła moją pracę, którą oddawałem jej jakiś tydzień wcześniej. Na szczęście ten przedmiot i tak zbytnio nigdy mnie nie obchodził, więc jakoś specjalnie się nie kłóciłem, ale no, still. Dobra, dajmy sobie plastykę tutaj. I kolejna jest muzyka, czyli jak dla mnie trochę taki przedmiot zapychacz. Podobnie jak z plastyką, raczej nie ma zbytnio sensu uczyć muzyki w szkołach. Jest to jedna z tych dziedzin, którą zdecydowanie lepiej rozwijać poza szkołą, na indywidualnych lekcjach. A jak już faktycznie muzyka miałaby zostać w programie szkolnym, to przynajmniej chciałbym, żeby program tego przedmiotu został trochę rozszerzony. Z nauki nut i dmuchania na flecie do jakichś naprawdę ciekawych rzeczy. Na przykład nie pogardziłbym, jakby uczyli nas robić bity, obsługiwać programy do tworzenia muzyki, albo chociażby mogli nam dać coś w stylu takiego projektu w grupach, żeby stworzyć własną nutę czy coś w tym stylu. Myślę, że mogłoby być to coś ciekawego, co faktycznie mogłoby przekonać wiele osób do tego przedmiotu. W przeciwieństwie do uczenia się po raz czwarty z rzędu o historii powstania czterech pór roku Vivaldiego czy innego. Dlatego jak dla mnie muzyka leci na dół tabeli.
Dobra, następny mamy język, który dla niektórych dalej jest uważany jako tak zwany język wroga, czyli oczywiście niemiecki.
Deutschland, Deutschland, über alles.
I serio, chciałem powiedzieć coś pozytywnego o niemieckim, ale chyba się nie da. Po pierwsze, brzmi on po prostu obrzydliwie, jakby naprawdę to chyba jest najbrzydziej brzmiący język na świecie. Po drugie, w skali świata nie jest on zbytnio użyteczny i na pewno o wiele lepiej poświęcić jest ten czas na dodatkową naukę angielskiego. A po trzecie, nie należy on też do najłatwiejszych, więc no. Dodatkowo nauczycielki tego przedmiotu mają najczęściej największego kija w dupie ze wszystkich w szkole, więc no, nie mogę go dać nigdzie indziej niż tutaj.
<laughs> Język wroga ląduje na ostatnim miejscu, a my przechodzimy do godziny wychowawczej. W sumie to nawet nie do końca jest to taka pełnoprawna lekcja, ale ja zawsze bardzo lubiłem godzinę wychowawczą, w sensie też nie ukrywam, mogłoby jej w ogóle nie być, albo przynajmniej raz na miesiąc, bo nie wnosi ona też żadnej wartości intelektualnej, ale przynajmniej nigdy się na niej nie nudziłem. Nie wiem, czy wy też tak mieliście, czy tylko ja zawsze trafiałem na taką klasę, w której ciągle coś się działo. W każdym razie ja godziny wychowawcze zapamiętam jako czterdzieści pięć minut, przez które non-stop były istne rozprawy sądowe, wyjaśniania jakichś klasowych dram i afer, ktoś się z kimś pobił, ktoś coś zepsuł na wycieczce i tak dalej. Czasami przez czterdzieści pięć minut wychowawca wygłaszał przemowę, jacy to głupi i niewychowani jesteśmy. I nie ukrywam, że miało to swój urok, bo przynajmniej zawsze coś się działo na tej lekcji. A nawet jak kogoś to nie obchodziło i nie brał udziału w tych klasowych dramach, to zawsze mógł sobie odrobić pracę domową z innego przedmiotu albo posłuchać muzyki, więc no, każdy znalazł coś dla siebie. Jak dla mnie mega spoko lekcja, ale jednak niezbyt ważna w procesie edukacji, więc damy ją sobie przed plastyką. I następnie mamy E D B, czyli Edukację dla Bezpieczeństwa. Jak najbardziej spoko i też bardzo, bardzo przydatny przedmiot, bo w końcu może uratować komuś życie.
Zawsze wkurzało mnie tylko, że co jakieś kilka tygodni wałkowaliśmy od nowa cały ten proces R K O. Wiecie, ile oddechów, ile uciśnięć klatki piersiowej i tak dalej. I wkurzało mnie to dlatego, bo byłem pewny, że znam to na pamięć, dopóki na własnej skórze nie przekonałem się, że w sytuacji stresowej wszystko zaczyna się plątać. Na szczęście wszystko się wtedy dobrze skończyło, ale jednak. Myślę, że cała ta sekwencja R K O jest w tym przedmiocie najważniejsza i faktycznie każda okazja, żeby to powtórzyć, jest dobra. A tak poza tym jest to też jeden z luźniejszych przedmiotów, bo raczej nie słyszałem nigdy, żeby ktoś był ciśnięty i miał zagrożenie z E D B. Także E D B mogę dać nawet tutaj. Dalej mamy dość dziwny przedmiot, czyli doradztwo zawodowe. I jak dla mnie są to totalnie nijakie zajęcia, które pojawiają się chyba maksymalnie na jeden semestr. Nie ma też z tego ocen, więc no, może nie jest to też jakieś ciężkie, ale żeby faktycznie miało to komuś jakoś pomóc w odnalezieniu swojego zawodowego powołania, to też wątpię. Ogólnie no, tak jak mówię, strasznie jest to takie nijakie, więc nie może też wylądować wysoko. Dobra, zbliżamy się powoli do końca i teraz czas na filozofię. Fajny przedmiot, mega chillowy, zawsze bardzo lubiłem filozofię, bo w sumie jedyne co to gadaliśmy tam na różne życiowe tematy. Miałem też fajną nauczycielkę, która zawsze umiała poprowadzić tą dyskusję tak, że wszyscy byli zaangażowani. I najlepsze według mnie w filozofii jest to, że w sumie to nie możesz odpowiedzieć błędnie. Oczywiście jeśli nie chodzi o jakieś tam historyczne fakty związane ze starożytnymi filozofami czy coś. Ale tak, to zawsze jesteś w stanie obronić swój punkt widzenia, więc no, naprawdę spoko przedmiot. Jedynym minusem filozofii w mojej szkole było to, że zawsze na lekcjach siedzieliśmy w takim kółku, które niby miało sprawić, żebyśmy poczuli się jedną społecznością, otworzyli się i tak dalej, ale ja tego tak nienawidziłem. Automatycznie czułem się jakoś tak nieswojo, czułem na sobie wzrok wszystkich i przede wszystkim nie mogłem się oprzeć na ławce, jak to zwykle robię. I no, nie wiem, czy wy też tak macie, ale ja nienawidziłem, jak na jakiejkolwiek lekcji siadaliśmy w ten sposób. W każdym razie filozofia na pewno mega spoko przedmiot, ale jednak średnio potrzebny i użyteczny w życiu, więc damy go sobie tutaj. Dobra, i na koniec mamy religię. Przedmiot, który nie jest obowiązkowy, możecie sobie wybrać, czy chcecie chodzić właśnie na religię, albo etykę, czy w ogóle na nic z tych rzeczy. I nad religią nie będę się tu za długo rozwodził, bo to jest już raczej kwestia tego, czy ktoś wierzy, czy nie. Uważam tylko, że powinna być ona nauczana w kościele, a nie w szkole, bo aktualnie i tak na religię chodzi średnio sześć siedem osób w klasie i jest zwalana na zerówkę albo na jakąś dziewiątą lekcję. Więc ja osobiście religię dałbym w ogóle na osobną kategorię, ale niestety nie zrobiłem takiej, więc dajmy ją sobie po prostu tutaj. A, i jednak został nam jeszcze francuski, ale to nic nie szkodzi, bo francuski od razu leci na absolutne gówno.
Que demande? Ce n'est pas ça le sujet.
Właściwie nie wiem, po co jest ten przedmiot, bo kto normalny chciałby w ogóle jechać do Francji. No i dobra, takim akcentem dobrnęliśmy do końca tego filmu. Tak prezentuje się ostateczna lista. Wyszło na to, że najlepszym przedmiotem jest historia, szczerze totalnie się tego nie spodziewałem, ale jednak ranking nie kłamie. Piszcie w komentarzach waszą topkę, jakie według was są najlepsze i najgorsze przedmioty. A jak się podobało, to możecie zostawić jakąś łapkę w górę, suba i wbić na główny kanał. Wbijajcie też na kanał do Qwerstina, no i to chyba wszystko na dzisiaj. Do następnego, trzymajcie się, cześć.